Szukasz dla siebie kierunku studiów, ale twoje zainteresowania nie mieszczą się w jednej dziedzinie? Nie rezygnuj z nich. Studiuj Liberal Arts and Sciences na U A M. Studia dadzą Ci szeroką wiedzę i zespół umiejętności, które pozwolą podjąć studia magisterskie i doktoranckie i dobrze przygotują Cię do podjęcia prac na rynku bądź w organizacjach pozarządowych. Będziesz mógł studiować pod okiem wybitnych naukowców i dydaktyków w budynkach nowoczesnego kampusu na Morasku. Jeśli chcesz, możesz też spędzić semestr na bliźniaczym kierunku we Freiburgu lub Amsterdamie. Program studiów składa się z trzech elementów. Przedmiotów wprowadzających, dzięki którym rozwiniesz umiejętności logicznego myślenia, wystąpień publicznych oraz pisania tekstów, poprawisz swój angielski, zapoznasz się z łaciną i greką, a także podstawami filozofii. Przedmiotów kierunkowych, dzięki którym zdobędziesz wiedzę z obszaru humanistyki, nauk społecznych i ścisłych. Przedmiotów, które wybierzesz sam z oferty przedstawionej przez osiem wydziałów naszej uczelni. Liberal Arts and Sciences to nowoczesny kierunek studiów, który umożliwi Ci wszechstronny rozwój i pozwoli szerzej spojrzeć na świat. Liberal Arts and Sciences. Wiele dyscyplin, jedne studia.